Dumna Polska. Od takich słów możemy zacząć ten program, gdyż dzisiaj porozmawiamy sobie o postawie naszych orłów, jak i innych zespołów na tegorocznym Eurobaskecie. Witamy w kolejnym odcinku, odcinku z półdystansu. Ja jestem Piotr Rosik, ze mną są Bartek Kostrzak i Dawid Pułtużycki.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
No to panowie, jak już tak w, w słowem wstępu powiedziałem, dumna Polska. Możemy powiedzieć, naprawdę nasi zagrali świetny turniej. Jordan Loyd, Mateusz Ponitka, naprawdę dwóch naszych liderów zagrali świetny turniej.
No tak, zdecydowanie y, nasza reprezentacja przerosła wszelkie oczekiwania, y, jakie mieliśmy, szczególnie już tym pierwszym meczem skradli nasze serca, tak jakby no wielką Słowenię pokonać, jednak gdzie jest Luka Doncic, jeden z najlepszych zawodników na świecie. No i długo, długo nic, to też, też
I długo, długo nic.
Co widzieliśmy w tym meczu?
racja, ale tam Prepelić, no Nikolić potrafią, jakby są zadaniowcy, tam nie ma takiego mocnego środkowego, ale nadal Doncic, który sam potrafi pociągnąć, sam pociągnął do ćwierćfinału.
No jest to mocna reprezentacja, no tak.
Tak, nie umniejszajmy.
Nie umniejszajmy, dokładnie. Yy, no, wracając do Lloyda i Ponitki, no to zdecydowanie nasi liderzy. Lloyd świetnie się wpasował do naszej reprezentacji, tam bodajże w tym nawet pierwszym meczu siedem trójek. Yy, bardzo fajnie się na niego patrzyło. Yy, no, cóż więcej dodać.
Tak, no tym bardziej, że ten Lloyd wszedł właściwie tak z marszu do naszej drużyny. Też to był jego pierwszy taki sprawdzian, też jego debiut w międzynarodowej, w reprezentacyjnej koszykówce. Też nie wiedzieliśmy, jak do końca to będzie wyglądało, taka trochę niewiadoma, a wszedł i naprawdę dzielił i rządził.
Dokładnie.
No tak, no tutaj wynik ponad stan dla naszych orłów, no świetny turniej, no właśnie też bardzo dobrze się Lloyd pokazał, no bo on, on nie był z tą kadrą wcześniej, on tutaj pierwszy raz był, no co prawda tam dostawał te wszystkie filmiki, nagrania, gdzie mu pokazywali, jak będziemy grali, no ale jednak to był pierwszy raz, jak tak faktycznie wyszedł na boisko z tymi ludźmi, no i jednak od razu było widać, że tutaj załapali chemię i naprawdę świetnie się dogadywali, no szczególnie z Ponitką, z którym już tam kiedyś grali w tym Zenicie Petersburgu, ale no, było widać, że tutaj jest między chłopakami chemia i no, było widać, że to oni tutaj ciągną tą reprezentację głównie.
Tak, tak.
No tak, szczególnie gdzie jeszcze przed turniejem te mecze towarzyskie to nie były idealne, ale no naprawdę Lloyd i Ponitka uciągnęli tą reprezentację.
Mhm. Tak, no właśnie sobie powiedzmy jeszcze o takich oczekiwaniach właśnie, bo patrzyliśmy na te sparingi, czy to ze Szwecją, czy z Finlandią, czy ledwo ten przepchnięty z Islandią, to naprawdę nie napawało optymizmem, wręcz można było zwątpić w tą reprezentację, co my, o co my będziemy grali na tym Eurobaskecie. Także troszkę to może była taka zasłona dymna.
Może zasłona dymna, plus do tego jeszcze ta kontuzja Sochana, to już w ogóle myślę, że dużo kibiców podupadło na duchu i troszkę zwątpiło w naszą reprezentację.
Tak, tak.
No ale chłopaki potrzebowali kilku meczów, żeby sobie na spokojnie się rozgrzać, dogrzać ten nadgarstek, no i na Eurobaskecie jak wypalili, no to wszystko siadało.
No to ja przed turniejem właśnie miałem trochę obawy, no bo jedna rzecz tutaj, o której wspomnieliśmy, kontuzja Sochana, no ale druga, no przed turniejem tak raczej ja, jak prawie każdy zakładał, że tutaj Be- Belgia, Islandia do pokonania, a reszta to powalczymy, ale raczej się nie uda.
Może z Izraelem, tak się mówiło, powalczyć o zwycięstwo, ale może, tak.
Może, ale takie, że może powalczymy, ale nic pewnego. Ale jak później też zobaczyłem, że przepychamy z Islandią towarzyski, ze Szwecją raz przepychamy, raz przegrywamy, no to tak kurde, no nabrałem wątpliwości, no nie wyglądało to dobrze, z Senegalem też przegraliśmy mecz towarzyski, no naprawdę nie wyglądało to dobrze, ale później jak już przyszło co do czego, to jednak jak przychodzą te ważne mecze, to tutaj potrafimy się zebrać i
Mhm.
A szczególnie ze Słowenią, jeśli ważny mecz.
powalczyć, szczególnie ze Słowenią. Ale właśnie przy tych ważnych meczach potrafiliśmy się zebrać i wygrać, no ale później jak przyszedł taki mecz z Islandią czy Belgią, to znowu był ten problem, że jak już to jest ten gorszy trochę przeciwnik, to już się nie potrafimy tak zmotywować jednak.
No, dokładnie.
Tak, ale nasi liderzy to oczywiście Loyd i Ponitka, ale też nie zapominajmy o takich nieoczywistych bohaterach, na przykład Andrzej Pluta też świetnie grał, Kamil Łączyński, powrót po latach do tej kadry, już nie najmłodszy zawodnik. No i też, no oczywiście Sokół, Michał Sokołowski, można powiedzieć taka bestia w obronie. Mamy, mieliśmy też kilku takich fajnych zawodników właśnie, nie tych takich może liderów a propos stricte punktowych, ale tych takich właśnie typowych walczaków.
Tak, no Sokołowski to taki typowy nasz walczak i naprawdę bardzo doceniam tego zawodnika, bo dla naszej reprezentacji no ogrom roboty wykonał podczas tego e, turnieju i no tak jak Ponitka i Loyd e, rządzili i <laughs> dzielili, jak to powiedziałeś, punktami, no to Sokół w defensywie rządził i dzielił i sobie ustawiał przynajmniej na Doncicia jak chce, bo tam Doncic.
Mhm. Tak. Zawsze najtrudniejszy przeciwnik, Sokół na niego, można mu zaufać w takich sprawach.
Tak, dokładnie. No i tam Luka troszkę denerwował się na pewno w niektórych sytuacjach, jak tam Sokół go dociskał.
Tak.
Tak, no Sokół świetny zadaniowiec w defensywie, ale też Plutę właśnie należy pochwalić, bo jednak trochę tych trójek rzucił, szczególnie tą jedną nad Donciciem, taką wartą zapamiętania z tym step backiem, także tutaj ci nasi zadaniowcy też się spisali, nie tylko Ponitka, Loyd, no ale wiadomo, no to byli tutaj takie główne gwiazdy.
Tak.
No i też jak Pluta czasami miał gorszy moment, no to Łączyński jako świetny zmiennik też y, y, bodajże w meczu chyba z Islandią, jak dobrze kojarzę, te dwie trójki, co rzucił jedną tam z rogu, tu pod koniec.
Tak. Tak, tak, tak. Łączyński w ogóle miał kilka takich fajnych momentów, na przykład z Słowenią na zakończenie kwarty ten rzut.
Tak, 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 te buzzer beatery.
Takich miał kilka fajnych właśnie y, energicznych wejść z ławki, czy też wychodził w pierwszej piątce, jak y, były choroby.
I też bardzo dobre pick and rolle z y, naszymi centrami, też y, dużo asyst.
Tak, tak, tak. Do grania do Olejniczaka te parę takich mieli fajnych naprawdę.
Tak.
No i właśnie tutaj też byliśmy lepsi od tej Słowenii wcześniej w sumie, no bo my mieliśmy tych głównych, tak samo jak Słowenia miała Doncicia, tylko że jak tam było długo, długo nic, bo faktycznie sobie no średnio radzili ci zadaniowcy, to u nas ci zadaniowcy jak trzeba było, to jednak dowozili i ten wynik jakoś tam ratowali.
No tak, no w tej Słowenii, no tak jak mówisz, no ci zadaniowcy, no w naszym meczu nie dowieźli, ale później im się udało wyjść z grupy. Już możemy odpuścić Donciciowi, bo się troszkę uwzięliśmy na niego na początku.
Tak. Tak. No a jeszcze tak pogłębiając temat naszej reprezentacji, kto jeszcze mógłby w niej zagrać, no to właśnie, jak już wspomnieliśmy, Jeremy Sochan. No niestety ta kontuzja, odwołany przez Spurs, jednak jakieś obawy o y, dyspozycję na nadchodzący sezon, nie chcieli go nadwyrężać jeszcze tym Eurobasketem. No on na pewno dałby więcej w obronie, na przykład w meczu z Francją, gdzie widzieliśmy Jabusele, no robił co chciał, tak naprawdę przeważał fizycznie nad nami, a to...
Gdzie tak naprawdę chyba z nami to był nawet taki pierwszy mecz jego bardzo dobry na tym turnieju.
Tak, tak. No i widzimy właśnie w tym meczu, widzieliśmy, że może jakby był Sochan w tej obronie, jeszcze to ktoś wyższy już z takim doświadczeniem bardziej z N B A, już z tego typu kalibru zawodnikami, byłoby może lepiej.
No tak, no myślę, że tutaj Sochan właśnie szczególnie z Francją by pomógł, no bo patrząc na resztę meczów, no to resztę wygraliśmy, to bez różnicy w takim razie. Z Belgią przegraliśmy, ale to, to, było, to była porażka, która nic nam nie zmieniła. Turcji myślę byśmy nie pokonali, nawet jakby był Sochan, ale mecz z Francją to jest właśnie ten, gdzie Sochan mógłby się przydać właśnie na tego Yabusele, no bo Yabusele, no zawodnik z N B A, ogromny, ogromny zawodnik, no i też no, mecz życia zagrał z nami tak naprawdę, bo cały Eurobasket wcześniej grał no, poniżej swojego poziomu, no a wyszedł na nas i zagrał mecz życia, więc tutaj Sochan faktycznie mógłby się przydać jako ten taki świetny zawodnik defensywny.
Tak, tak.
No i kto wie, może jakbyśmy mieli to jedno zwycięstwo więcej, na przykład właśnie z Francją, to może ta drabinka by nam się później po-, potoczyła trochę inaczej, może byśmy jeszcze coś więcej ugrali. No ale to i tak był super wynik, więc też nie ma co się przyczepiać.
No, co do jeszcze do tego Sochana, no to ja mam wrażenie, że za każdym razem jak y, przychodzi jakiś ważny turniej, to nagle nie może wystąpić dla naszej reprezentacji, takie jakieś odnoszę wrażenie. Miejmy nadzieję, że na Mistrzostwa Świata się uda Jeremiemu, żeby być w pełni zdrowym i pomóc naszej reprezentacji, bo myślę, że to jest no, taki dodatkowy element, element który no, tylko zwiększy nasze szanse na y, dalsze zajście w danym turnieju.
No. Tak, ale jednak tutaj ważne było, żeby jednak wrócił do tego San Antonio, się wyleczył, no bo teraz ostatni rok kontraktu go czeka, znaczy jednak bardzo ważny taki sezon, no bo
Tak. No czyli widzimy, że jednak Spurs z nim przedłużą ten kontrakt, bo jest, było to niepewne, ale skoro już tak postępują, że odwołują go, chcą go mieć u, u siebie, no to znaczy, że
No to jakieś plany muszą mieć na niego.
no ale to, no ale to tak czy siak no musi dowieść w tym
muszą mieć plany na niego, dokładnie. Tak, tak,
Tak.
sezonie wtedy, więc ważne, żeby był zdrowy, żeby był tam na miejscu, no bo to będzie ten ważny sezon, gdzie będzie grał o swój kontrakt, jeżeli w ogóle ma być kontrakt, a jak ma być, no to żeby był on jak największy, no bo to jednak jest ważne dla zawodnika.
tak. Mhm. Oczywiście. No to panowie, jak już mówiliśmy o tym, co najbliższe sercu, czyli Polsce, troszkę może przejdźmy do rozczarowań tego turnieju, czyli na przykład Hiszpania, czyli obrońcy tytułu trzy lata temu wygrali turniej, a w tym roku nawet nie wyszli z grupy.
No tutaj myślę, że Gruzja zaskoczyła Hiszpanów, bo Gruzini bardzo dobrze się postawili Hiszpanom i no, zabrali im to zwycięstwo w fazie grupowej. No duży zawód, duży zawód, y, jeśli chodzi o ten zespół, no bo tam ekipę mieli mocną. To nie jest tak, że jakieś rezerwy, tak jak na przykład Francji możemy trochę usprawiedliwić, że niby tam nie było Wiktora Wembanyamy i tam innych, no ale
Tak. Mhm. Sarr nie zagrał wszystkich meczów, też tam kontuzję miewał.
no tak, no, no także tu Hiszpanie, no bardzo duży zawód.
Tak, duży zawód, ale też można tak sparafrazować klasyka, że jednak Hiszpania, no to już jest przeszłość, tak? No to już nie jest ta Hiszpania, gdzie są bracia Gasol pod koszem, gdzie jest Ricky Rubio rozgrywający.
To prawda, ale są bracia Hernan Gomez.
Tak.
No ale no bo wiesz, no Hernangomez to nie to samo co, co
Almada.
No.
Gasol. No i jedynym takim zawodnikiem z N B A w tym składzie był Santi Aldama, który no nie jest jakimś wybitnym zawodnikiem w N B A, no jest solidny, no ale to był jedyny zawodnik z N B A, tak?
Tak.
W reprezentacji Hiszpanii, no zazwyczaj tam ci Hiszpanie byli obecni w N B A, a tutaj to już, no to już nie jest to samo co kiedyś.
To prawda, to prawda.
Tutaj Hiszpanie trochę mają problem, że nie mają takich teraz gwiazd, które się gdzieś tam przebijają do, do ligi w Stanach, a nie tylko w Europce.
To prawda. Jeszcze takim rozczarowaniem na pewno jest Serbia.
No bo to też murowany kandydat do medalu, byśmy powiedzieli. Odpadli w jednej ósmej z Finlandią.
No tak, no kandydat murowany, przecież to był jedyny zespół, gdzie byli zawodnicy tylko z N B A albo z Euroligi.
Tak.
No jedyny taki przypadek, to tutaj każdy się spodziewał raczej, że będzie strefa medalowa, w sumie nawet walka o złoty medal. No a tu się okazało, że no jednak tutaj zaskoczyli się, myślę, Serbowie, że to nie poszło po ich myśli.
No tak, tutaj ta, ten mecz jednej ósmej finału, no to e, Finowie no, pokazali walkę do końca, bo tam ten mecz był tak naprawdę wyrównany do samego końca. E, no, większość osób w sumie nawet e, tam stawiało na tą Serbię, że oni wygrają to, ale też miałem wrażenie mm, po, po końcu tego meczu z Finlandią, że Jokic taki, taki zmęczony trochę był tym, tym meczem, że nie otrzymał aż takiego wsparcia od swoich kolegów z drużyny na tyle, ile oni byli, jakby mogli w stanie mu dać tam tą pomoc, nie? No bo
Szczególnie, że w Serbii właśnie była ta kwestia, że tam miał kto pomóc, bo jak Doncic na
Tak.
no właśnie, tak.
przykład się denerwował, że nie ma z kim grać, to tutaj no Jokic jednak ma z kim grać, no w Serbii jest dużo bardzo dobrych zawodników, więc on miał z kim grać, tam miał kto pomóc.
Zdecydowanie. Tak, a te końcowe akcje, jak musieli odrabiać, musieli rzucać trójki, no to tam pra prawie że niedoloty były.
Mm.
Jokic tak <laughs> już wziął tą piłkę i z, z biegu już ją rzucił, jak on to ze swojej głowy rzuca.
Tak.
I oczywiście mu to wpadło, no bo dlaczego nie? I później tylko tak, takie miałem wrażenie, że jest zmęczony po prostu tym meczem, nie?
Mm.
Że, że robi wszystko, dwoił się i troił.
No był on, ale koledzy nie, nie dowieźli, po prostu nie dojechali na ten turniej, mimo że nazwiska mocne, to
Nie dowieźli. Ale nie ma co ujmować oczywiście Finlandii, bo Lauri Markkanen, no to turniej życia.
no tak, oczywiście, oczywiście. No właśnie pomówmy też o czarnych koniach turnieju. Kogo możemy wytypać do takiego miana? Właśnie Finlandia na pewno.
Ja na pewno się tak też nie spodziewałem, że jednak Turcja zajdzie do finału. Wiedziałem, że to jest mocny zespół, ale tak.
Tak, tak. Oczywiście oni mówili szumnie przed, że oni idą po medal i tak dalej, ale nikt tego raczej na
A,
Tak z
poważnie nie brał.
tak, tak, tak.
przymrużeniem oka, że okej,
Tak, tak,
Tak, tak, tak.
fajne, fajne chłopaki, fajna ekipa, coś powalczą, ale raczej
tak, tak.
No wiadomo, że w topce to obstawialiśmy bardziej, że Hiszpania, Francja,
nie aż tak.
Mhm.
tego typu zespoły, a Turcję to mieliśmy, no, że powalczą fajnie, nie? No ale tak, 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 tak.
Może jakiś ćwierćfinał, coś, ale...
No ale czarny koń na pewno Finlandia, tutaj no liczyłem, że nawet może urwą ten medal, ale się nie udało.
Tak.
No jak tutaj Markkanen, no świetny zawodnik, tutaj apel do dyrektorów sportowych w N B A, wyciągnijcie go z tego Utah, bo naprawdę to...
Niech chłopak ma szansę coś wygrać, coś
Właśnie, bo to
Tak, no.
zdobyć.
naprawdę jest no dwa trzynaście wzrostu, rusza się jak rozgrywający, to naprawdę jest kawał zawodnika.
A tankuje w Utah. Marnuje się, marnuje się.
A tankuje w Utah, marnuje się chłopak, wyciągnijcie go stamtąd, <laughs> naprawdę.
No, kolejnym takim na pewno czarnym koniem może być Gruzja, panowie.
No tak.
Mamukaszwili też fajnie grał na tym turnieju.
Duże zaskoczenie. Tak, Goga Bitadze, tak, jeśli dobrze wymawiam, tam z Orlando Magic.
Tak, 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 Goga Bitadze. No już teraz trochę niepodobny do siebie, tam włosy zapuścił.
E, tak, tak. I, ale też <laughs> i też
<laughs> Trochę do Jezusa mu bliżej, ale... ale...
No w Gruzji to teraz będzie Jezus, tak, po takim wyniku.
No, tak.
<laughs> tam też drugi chyba wysoki Szengelia, coś, tak jeśli dobrze wymawiam, to też podobny do tego Gogi.
Tak, Szengelia.
No to jak dobrze kojarzę, to w meczu jednej czwartej to panowie opuścili boisko po, po swoim nieładnym zachowaniu, szczególnie ten Szengelia, gdzie tak mocno z bara e, wbiegł w jednego z zawodników rywali.
Mhm.
E, więc tak nieładnie się pożegnali z tym turniejem, ale jak...
No ale to jest taki gorący charakter gruziński, tak?
Tak, tak,
No i tak fajną
Tak.
dokładnie, ale właśnie, właśnie, tak.
niespodziankę zrobili, fajnie się ich oglądało, a to jest najważniejsze.
Fajnie, Francja w jednej ósmej pokonana, więc naprawdę wielkie wydarzenie też dla
Tak, tak, tak. Tak, tak.
Tak, świetna historia, będą, będą mieli co zapamiętać w Gruzji na pewno.
gruzińskiej koszykówki. Oczywiście, oczywiście. No, <laughs> też już panowie powiedzmy o takim może konflikcie, który się nawiązał, takiej lekkiej przepychance słownej podczas turnieju, czyli Alperen Sengun i Giannis. Tutaj Sengun trochę nie docenił Giannisa, powiedział, że on jest takim słabym rozgrywającym, a Giannis jednak mu odpowiedział, że on wygrał wszystko tak naprawdę w tej N B A w koszykówce co się dało.
Tak, i że, że on nie musi odpowiadać tak naprawdę, nie?
Tak, i nie musi odpowiedzieć na to pytanie dokładnie.
No i też tam jak y, była ogłaszana e, piątka turnieju, no to panowie chyba z tego co widziałem gdzieś na internecie, że nie podali sobie ręki.
Tak, no nie, nie podali.
Mm, zadra, zadra jakaś tam powstała.
Gdzieś tam później były jakieś przeprosiny instagramowe, ale na samym turnieju no widać było, że
No.
Wiadomo.
gdzieś tam chłopaki coś do siebie mają, no ale no po takim meczu, jaki oni tam mieli, to też nic dziwnego, szczególnie, że nawet Grecja, Turcja też takie narody, które tak no
No,
Tak, tak.
mają takie spięcie,
niezbyt za sobą przepadają.
Krewkie, krewkie narody naprawdę.
mają takie spięcie ze sobą.
Tak, tak.
Tutaj Giannis też miał rację, no, że tak faktycznie no on już wszystko wygrał i też ten zarzut, o, bo tam było głównie chodziło o to, że Sengun powiedział, że Giannis no nie jest zbyt dobrym podającym.
Tak, tak.
Tak, no.
No i okej, no może nie jest to jakiś super rozgrywający, no ale ma prawie sześćdziesiąt triple-double w N B A, no więc coś tam potrafi jednak.
Tak.
No.
Także Giannis może powiedzieć, młody, spokojnie, zdobądź to, co ja i dopiero możemy porozmawiać.
No, no. To, o, dokładnie, no.
Trochę mu tak na, na tej zasadzie po, powiedział.
Także...
No, no, ale też odpowiedział trzecim miejscem, czyli właśnie z brązowym medalem w tym bezpośrednim meczu. Więc w, tej, w takim pojedynku można powiedzieć, Giannis no, udowodnił, że jest lepszym zawodnikiem po prostu na ten moment.
No tak, ten mecz o trzecie miejsce z Finlandią też bardzo zacięty, bo Finowie do samego końca walczyli i tam mało się nie odbyło o dogrywkę. I no w końcu pierwszy medal zdobyty Giannisa w reprezentacji. Yy, Więc już można więcej dodać. Fajnie, fajny ten obrazek, że z braćmi zdobył to, nie? To też na
Tak,
Tak, bo tam dwóch
pewno.
tak, tak,
braci, to bardzo fajna
Tak.
tak, tak, tak.
historia, że razem medale zdobywają. No ja jednak liczyłem na tych Finów, chciałem zobaczyć tam Loriego z medalem, no ale jednak Giannis to jest Giannis, no
Tak.
Mm,
to jest inny kaliber zawodnika całkiem, no to jest, to, no tak, no to jest zawodnik, który sam był w
To maszyna, jak on w, w toporę.
tak.
stanie wygrać mecz,
No tym bardziej w Europie, no to
To
tym bardziej w
naprawdę jest zawodnik.
już w ogóle.
Europie, tak.
Nie ma też takich obrońców bardziej sobie równych, tylko jedzie po prostu kosz, kosz, coast to coast akcja, jak się rozpędzi, to nie do zatrzymania.
No, dokładnie.
No tam mało kto byłby go w stanie zatrzymać, może jakby na Francuzów trafili, to może Yabusele też taki ogromny, to jeszcze on może byłby w stanie go zatrzymać, ale tak, no to mało kto takiego Giannisa ogromnego
Tak.
No albo Polska, może bo- e, Olek
jest w stanie.
<laughs> Olek Balcerowski.
Balcerowski. <laughs>
Balcerowski to raczej by tam został zmieciony po drodze przez tego Giannisa.
Już nie psujmy tego cukierkowego klimatu chwalenia naszej reprezentacji.
Ale może Olejniczak, on jeszcze może, to on już bardziej, on już bardziej.
On, on twardy. No z Nurkiciem tam dobra walka była.
Tak, tak. Tak, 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 tak.
W jednej ósmej.
No Wolka jeszcze Powiedzmy, że wierzymy, <laughs> kibicujemy mu dalej i przechodzimy do kolejnego tutaj. Powiedzieliśmy o trzecim miejscu, to teraz sam finał, panowie. Niemcy, Turcja.
No też zacięty do samego końca.
Zacięty do samego końca, ale jednak Niemcy to był taki zwycięzca do przewidzenia, bym powiedział. No jednak to są mistrz,
Tak.
Szeroka kadra w końcu taka.
szeroka kadra bardzo, to jedna rzecz.
I tym bardziej...
Tam są zawodnicy z N B A, zawodnicy z przeszłością w N B A, którzy dalej dowożą, no i to jednak też są no, mistrzowie świata aktualni, więc
Tak.
Dokładnie.
tutaj też, no tak, no wypadałoby, żeby tutaj zagrali dobry turniej, no szczególnie właśnie to jest podobny, to jest podobny skład jak był na tych mistrzostwach świata, więc to są właśnie, to już jest zgran, zgrana kadra, mają liderów, no Schroeder to jest,
No właśnie, to jest utytułowana już drużyna w tej zgrana ze sobą reprezentacja, więc tak. No Schroeder to jest naprawdę jakiś fenomen, to jest bóg koszykówki na poziomie europejskim. Na zasadach europejskich to jest naprawdę inny zawodnik niż w N B A, no może nie tyle co inny, co po prostu lepszy.
Tak, no tutaj właśnie też yy, widziałem, że taka kwestia pojawiła się, że Schroeder za same swoje wy- wyczyny w reprezentacji powinien otrzymać jakby y, ten przywilej dostąpienia do Hall of Fame. Nie wiem, co panowie na ten temat sądzicie.
Tak, tak, tak. <laughs> Jednak to jest Hall of Fame N B A, tak, więc
No
no jednak, no ale ja bym chciał, żeby w N B A dostał może taką trochę większą szansę, no bo jednak skoro w Europie tak gra, a tu też są zawodnicy z N B A, no to coś tam jednak potrafi, tak?
tak. On poka- pokazywał przecież w N B A, w Lakersach na przykład, jak mm, u-, uważam, grał z jedną z ważniejszych roli wtedy, co doszli do finałów konferencji, y, trzy lata temu bodaj, z Denver, co dopiero odpadli, no naprawdę ten Schroeder tam dowoził, tak? Więc
Więc no, no naprawdę szkoda, że w N B A tak nie dowoził, ani też nie otrzymał jakiejś tam takiej większej roli.
mhm. Takiego uznania właśnie.
Tak, no bo na przykład dla Niemców Dirk jest takim zawodnikiem legendarnym, bo i z kadrą osiągnął mnóstwo, ale też właśnie w N B A sobie świetnie radził.
Mhm.
No to jeżeli popatrzymy na osiągnięcia reprezentacyjne, no to Schroeder mógłby konkurować z takim Dirkiem, no bo on naprawdę tyle, co tej kadrze dał, to tak jak u nas Ponitka, tylko jeszcze poziom wyżej, no ale w N B A tutaj nie ma tych osiągnięć takich, jak miał Dirk.
Mhm. No. Oczywiście. Tak.
Więc tutaj no, no szkoda, no szkoda tego Schroedera, bo widać, że coś tam potrafi jednak.
No coś tam potrafi, no i dostał M V P tego Eurobasketu.
No i zasłużenie w pełni, zasłużenie.
No zasłużenie, no właśnie.
i też jeszcze do, do finału samego wracając, no to jak już poruszyliśmy temat Senguna, no to może to takie odzywanie się do Giannisa, może mu tak, y, taka karma była, bo y, no, miał piłkę na wyrównanie pod koniec, a no strasznie, no przerzucił tą piłkę w ogóle nad koszem, prosty layup teoretycznie dla takiego zawodnika, takiej klasy jak on, y, no szczołkował totalnie pod koniec i myślę, że można stwierdzić, że no, przegrał Turcji mistrzostwo.
Mhm. Mm. Tak, tak, tak. Mm. Tak, no w tej końcówce, no to on głównie, na nim się te akcje opierały, też ta trójka jego, no okej, mógł rzucać, ale no jednak bardziej doświadczony zawodnik by się zatrzymał, rozejrzał, on jednak młoda krew, no podpalił się po prostu i tak, no, no po-, podpalił się
No tam, tak, tam chyba Osman powinien moim zdaniem rzucać, bo to najlepiej rzucający powinien.
Tak, najlepiej rzucający, doświadczony zawodnik, więc to nie było dla Senguna, ale też tutaj Sengun został,
po prostu, rzucił już taką, dokładnie.
Sengun jak Jokic się poczuł.
<laughs> Tak.
no, ale został trochę tutaj Sengun też ukarany przez Schroedera za te słowa o podawaniu, jak tutaj Sengun podał plecami do Schroedera na te ostatnie punkty.
Mm.
No więc tutaj też no Schroeder też jeszcze pokazał, jak świetnie czyta grę, więc M V P w pełni zasłużenie dla niego.
No. Tak, no też świetne średnie, no nie muszę przytaczać oczywiście. dwadzieścia punktów, trzy cztery zbiórki, siedem dwie asysty, panowie, no to jest na warunki europejskie, no to takie średnie zawodnik Jest naprawdę bardzo zasłużony M V P.
Nie ma o czym dyskutować tutaj tak naprawdę.
Tak jest. No i najlepsza piątka tego turnieju, czyli Giannis, Schroeder, Sengun, Franz Wagner i Luka. No to widać jednak ten Eurobasket, no mimo wszystko N B A stoi, no trzeba powiedzieć, że...
No tak.
No widać, że jednak N B A to jest ten inny poziom. Trochę dziwi ten Luka w sensie, no wiadomo, że on tam był najlepszy, najlepszym rzucającym, tylko że no, Słowenia skończyła w ćwierćfinale jednak.
Hmm.
To zazwyczaj zawodnicy, których zespoły...
Tak, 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 tak. No może Słowenia zespołowo słabo zagrała, no ale Luka trzydzieści cztery siedem punkta średnio, więc tak.
Tak, no Luka zagrał świetnie, tylko właśnie po prostu zazwyczaj zawodnicy, którzy gdzieś tam wcześniej kończą, to nie są może tutaj brani pod uwagę, no ale Luka tutaj no zasłużenie, no bo grał świetnie dla tej Słowenii.
Tak.
No a cała reszta, no też taka bez zaskoczenia ta, ta pierwsza piątka, ale na drugą piątkę warto zwrócić uwagę, mamy tam reprezentanta swojego.
Tak. Jordan Loyd.
Jordan Loyd się
Też y,
Janusz Loydowski.
załapał.
piąty na miejscu w średniej y, liczbie punktowej, dwadzieścia dwa cztery punkta. To jest naprawdę no, świetny wynik.
Taki jedyny zawodnik w tych top dziesięć najlepiej rzucających, który nie, nie gra aktualnie w N B A, więc tutaj też takie wyróżnienie widać, że też jednak Loyd jeszcze nie, nie zapomniał tego poziomu N B A i że to naprawdę jest świetny zawodnik, który oby jak najdłużej grał tak dla nas, ale tak między Bogiem a prawdą to za długo tak dla nas nie pogra jednak.
Tak, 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 tak.
No tam
No,
Parę, no ale parę lat pogra,
trzydzieści dwa chyba lata już na karku.
no jeszcze Mistrzostwa Świata jeszcze na
pamiętamy. No pamiętamy
A J Slaughter?
pewno.
A J'a Slaughtera, dokładnie trzydzieści, ile on miał?
Dokładnie.
sześć chyba?
sześć? Tak,
trzydzieści sześć
Więc
trzydzieści sześć.
lat.
oby też taki żywotny był ten Jordan Loyd, bo jednak ten wiek to jest coś, co u nas może być problematyczne niedługo, bo
I świetnie grał. Tak. Także można powiedzieć, za A J-em Slaughterem już nikt nie tęskni. Mamy Janusza Loydowskiego,
tak, już mamy nowego, tak.
Dokładnie.
nowego pupilka kibiców.
Tak, więc już tutaj o Slaughterze, o Slaughterze już zapomnieliśmy <laughs> praktycznie.
Tak.
Także oby też był taki żywotny jak Slaughter, no bo właśnie tutaj ten wiek to jest taka najbardziej problematyczna
Tak.
No, póki co to jesteśmy bardzo zadowoleni z tego
kwestia u nas.
Tak.
zawodnika.
Jeśli naturalizować, to
Póki co świetnie.
Naprawdę, to tylko takich.
tylko takich.
Zapraszamy, <laughs> jeśli ktoś chce.
Zapraszamy. <laughs> Możecie się wymieniać za mecz inny. Zapraszamy.
Tak naprawdę aż jestem w szoku, że tutaj P Z Kosz by, był w stanie wyciągnąć takiego zawodnika, bo jak zazwyczaj jednak ten nasz P Z Kosz to tak nie zachwycał, to tutaj naprawdę dowieźli i nie wiem skąd oni wytrzasnęli tego Lloyda, ale chwała im za to.
Mhm. No właśnie. No. To on, on mówił też, że to było jego marzenie zagrać na Eurobaskecie, poczuć trochę tą atmosferę, jak to jest. No i fajnie, że po prostu związek to wykorzystał, do nas go jakby zwerbował. U nas też turniej, więc na pewno też dla niego fajne przeżycie. Też atmosfera w Spodku, no niesamowita.
Tak, tutaj też należy pochwalić naszych kibiców, oni też dowieźli na tym
Pisali kibice.
Tak, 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 tak.
turnieju, bo atmosfera tam zawsze była, zawsze była świetna.
I też y, samo, sami organizatorzy też zapewnili, żeby tam y, dosyć znane osoby się pojawiły, co też dla mnie było szokiem.
Mhm. Tak.
W sumie nie spodziewałem się, że y, na przykład reprezentanci y, Polski w piłce nożnej przyjdą, czy Łukasz Podolski.
Mhm. Tak. Tak.
Także tak, bardzo fajna promocja.
Też bardzo fajna promocja koszykówki w Polsce przez samą grę i samą otoczkę i tego opakowanie, bo też no, koszykówka, koszykówka w Polsce no, nie jest takim sportem mainstreamowym, ale teraz jest bardzo duża szansa właśnie poczynić krok.
Tak. No tak, ale teraz, te, teraz już tak. Dużo influencerów, którzy się starają, tam mister
Tak, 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 tak.
Dlatego dob-
Ginold na przykład.
mister Gino.
dobrze, że tutaj właśnie też organizacyjnie zostało dowiezione, bo dobrze by było, żeby ta koszykówka gdzieś, też gdzieś tam była bardziej popularna, bo jednak faktycznie no, no mamy tutaj bardzo fajnych fanów koszykówki w Polsce, no mamy Sochana w N B A, kadra zawsze dowozi na tych turniejach, mimo że zawsze myślimy, że nie dowiezie, to jednak zawsze, zawsze wynik jest, zawsze wynik.
Tak. Tak. A jednak zaskakuje pozytywnie, w przeciwieństwie do na przykład piłkarskiej.
No.
Tak, dlatego jest na czym budować tutaj Więc naprawdę dobrze, że organizacyjnie też, też nie zawiedli, no bo jednak można tutaj budować koszykówkę jako bardziej taki mainstreamowy sport w Polsce dzięki temu.
Tak.
No tak, no tutaj, jak już Dawid tutaj wspomniałeś, ja tylko tak y, liczby tylko rzucę, że na poprzednim Eurobaskecie czwarte miejsce, teraz szóste, więc naprawdę to dla naszej reprezentacji to duży sukces.
Tak, tak.
Tak, no to naprawdę jest świetny wynik, gdzie zawsze właśnie myślimy, że no nie mamy takich zawodników, to raczej nie będzie to, a później przychodzi co do czego i każdy turniej jest wynikiem ponad stan, tak myślimy przynajmniej, no może to jest nasz stan, może my jesteśmy tacy dobrzy.
No.
<laughs> Może tak.
Póki, y, póki będziemy grali ze Słowenią mecze na takich turniejach, to <laughs> jesteśmy bez...
Tylko, losujmy tylko Słowenię z tych trudnych rywali.
Tylko Słoweńców, tylko Słoweńców.
Oczywiście dla nas trudnych w cudzysłowie, bo wiemy, jak my ze Słowenią gramy i oby tak dalej.
Dokładnie. Tak.
No i panowie, na tym fundamencie można budować tą pasję koszykówką w Polsce, po prostu zarażać innych też może tą koszykówką, niech się to grono poszerza. No i musimy niestety kończyć nasz program. Jeszcze raz mówimy, Dumna Polska, naprawdę świetny turniej, niech to się niesie, ten sukces naprawdę. No i dziękujemy. Ja jestem Piotr Rosik, ze mną byli Bartek Kostrzak i Dawid Pułtużycki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.